Panu posłowi. Głos ma pan poseł Antoni Błądek, Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panowie Ministrowie. W imieniu Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość mam zaszczyt przedstawić oświadczenie do projektu ustawy o zmianie ustawy o zakwaterowaniu Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej oraz niektórych innych ustaw wraz z projektami aktów wykonawczych. Projekt ma na celu znowelizowanie przepisów dotyczących kręgu osób, którym przysługuje prawo do zakwaterowania, przepisów dotyczących świadczenia mieszkaniowego, dotyczących utraty prawa do mieszkania w lokalu będącym w dyspozycji Wojskowej Agencji Mieszkaniowej, znowelizowanie przepisów dotyczących remontów kwater oraz wykupu mieszkań od Wojskowej Agencji Mieszkaniowej oraz znowelizowanie przepisów dotyczących zasad funkcjonowania Wojskowej Agencji Mieszkaniowej. Projekt ustawy o zmianie ustawy o zakwaterowaniu Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej oraz niektórych innych ustaw, druk sejmowy numer dziewiętnaście czterdzieści pięć, dalej projekt numer dziewiętnaście czterdzieści pięć, dokonuje określonych nowelizacji w tytułowej ustawie, to jest ustawie z dnia dwudziestego drugiego czerwca dziewięćdziesiątego piątego roku o zakwaterowaniu Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej, Dziennik Ustaw z dwa tysiące piątego roku numer czterdzieści jeden, pozycja trzysta dziewięćdziesiąt osiem, ze zmianami, dalej ustawa z dziewięćdziesiątego piątego roku oraz w pięciu ustawach odrębnych. Podstawowym celem tego projektu jest dostosowanie przepisów regulujących problematykę zakwaterowania Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej, a zatem problematykę zaspokajania potrzeb mieszkaniowych i kwaterunkowych żołnierzy do realizowanego obecnie procesu profesjonalizacji polskiej armii. Projekt przewiduje, że wszyscy żołnierze zawodowi będą mieli odtąd równe prawo do uzyskania zakwaterowania poprzez przydział kwatery albo innego lokalu mieszkalnego, albo przydziału miejsca w internacie albo kwaterze internatowej, albo wypłaty świadczenia mieszkaniowego. Kolejna zmiana przewidziana w tym projekcie dotyczy modyfikacji statusu Wojskowej Agencji Mieszkaniowej W A M. Podstawowa zmiana polega na bezpośrednim podporządkowaniu W A M ministrowi Obrony Narodowej. Przedstawiony projekt rządowy zawierał szereg nieścisłości i niespójności, dlatego też podczas prac podkomisji dokonano w nim wielu poprawek.
Najwięcej emocji, zastrzeżeń budziły zapisy dotyczące zmiany uprawnień żołnierzy do nabywania praw w nabywaniu mieszkania, stosowania ulg, jak również mało precyzyjne terminologii. Na przykład chociażby uściślenie pojęcia sprawy wszczętej, a niezakończonej zawarciem umowy, o której mowa w artykule osiemnastym ustępie jeden. Podczas prac nad projektem ustawy w podkomisji dokonano wielu poprawek i doprecyzowano poszczególne zapisy. Uwzględniono niektóre postulaty i wnioski ze strony społecznej i stowarzyszeń. W przedstawionym projekcie ustawy przez komisję nadal pozostaje niedopracowany zapis w artykule osiemnastym ustęp jeden i dwa, dlatego też Klub Prawo i Sprawiedliwość poprze w głosowaniu poprawkę mniejszości w tym zakresie, która proponuje w artykule osiemnastym po ustępie dwa dodać nowy ustęp w brzmieniu: pod pojęciem sprawy wszczętej, a niezakończonej zawarciem umowy, o której mowa w ustępie pierwszym, należy rozumieć złożenie wniosku przez osobę uprawnioną. Poprzemy również pozostałe poprawki mniejszości, wcześniej postulowane przez stronę społeczną. Pani Marszałek, Wysoka Izbo, posłowie klubu Prawo i Sprawiedliwość będą głosować nad przyjęciem ustawy. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję uprzejmie panu posłowi. Oświadczenie w imieniu klubu Lewica.